Jest tylko jedna lepsza rzecz od złowienia sandacza, a mianowicie pomóc komuś złowić swojego pierwszego.
Mała. Jest.
Dzisiaj właśnie taka się nadarzyła. Spotkałem widza nad wodą, ja już złowiłem wiele sandaczy tego dnia. Stwierdziliśmy, że zamienimy się wędkami i patrzcie na to.
Miałem taką, kurczę, big slajcik. Piękny kołowrot. Młody, złowisz teraz sandacza, czy nie? Złowisz?
Nie.
<laughs> No dobra, to...
Młody jeszcze wtedy nie wierzył.
Jak chcesz, możemy tak łowić i kto pierwszy złowi?
Ale to tam chodź.
Za sekundę przekona się, że cierpliwość popłaca.
No nie, tutaj, po co? Co ty gadasz? Jest młody?
Mam!
Jest młody, jest! Ja pierniczę, dobrze, pięknie.
Jest! Mam sandacza!
Spokojnie, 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 bo...
Wiem.
To jest na pewno sandacz? Oj, młody, ululu.
Ja?
<laughs> Ale on śmiga. Spokojnie, nie tak agresywnie, bo go zabijesz. <laughs> I czekaj, teraz patrz, żebyś mi wędki nie złamał.
Wiem!
Wiesz co, nie, czekaj. Uj, uj, uj.
A mogę jeszcze raz zarzucić?
Ja pierniczę, let's go. Żółwior, żółwior.
Mogę zdjęcie? Mogę ostatnie dwa razy zarzucić?
<laughs>
Do trzech razy sztuka.
Dobrze, no i widzisz? No może to po prostu moja wędka jest szczęśliwa.
To jestem. Trzymaj.
A ty nie chcesz sobie zdjęcia zrobić?
Ja się boję.
Ale fajnie, co?
Ej, twoja wędka jest jakaś, kurde, nie wiem.
Magiczna? Ale mówiłem ci, żeby tu zostać?
No chyba?
Mówiłem ci.
No dobra,
Mówiłem ci. Młody nie wierzył. Czekaj, bo się zapląta.
jak
Czekaj, bo jak mi złamiesz wędkę, młody, to cię zatłukę, nie?
wiem, jak będzie jeszcze...
Dobra, siema.
Jak będzie chociaż jeszcze jedna ryba na twoją wędkę, to ja tu zostaję. I łowię na twoją.
Dobra.
A ty na moją, o?
Dobra.